Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku otwieram kolejną paczuszkę, a w sumie już ją otworzyłem. Nie chciałem, żeby to za długo trwało. Mamy tutaj starter packi. Chciałbym z tego miejsca podziękować poznańskiemu kolekcjonerowi, który będąc w Pradze, mając troszeczkę czasu, zrobił mi przysługę i znalazł kilka starter packów czeskich, moi drodzy. Tak, poszukiwane są karty XXL Dockal i XXL Hamsik. Na ten moment z eBaya wszystko zostało wykupione, jeżeli chodzi o Doczkala. Dużo osób pyta o tą kartę i zobaczymy, czy uda się trafić Doczkala właśnie w tych starter packach czeskich. Zobaczymy, ile w sumie poznański kolekcjoner mi przysłał. 2, 3, 4 i 5. 5 starter packów. Tak więc dzięki serdeczne, Łukasz, bo też ma na imię, tak jak ja, mój imiennik. Pod filmem będziecie mieć link do jego kanału, też nagrywa. W sumie na chwilę obecną ma więcej subskrypcji niż ja. To tak żartobliwie biorąc. Otworzymy sobie może jeden starter i zobaczymy, czy wpadnie nam jakaś rzadka XXL-ka. Wszyscy zapewne ciekawi. Łukasz też mi pisał, że mam dać znać. Sam chyba sobie też zakupił jeden. Napisz, Łukasz, co trafiłeś. Czy jeżeli masz filmik, to daj znać. Wpadajcie wtedy do Łukasza na kanał, zobaczyć, co on tam fajnego trafił. No a my tutaj patrzymy, jakie limitki nam wpadły. Najpierw są dwie małe. Cristiano Ronaldo, popatrzcie, i Sterling. Więc to nie jest dobry znak. Jeżeli jest mały Cristiano Ronaldo, to może być w środku duża limitka również Cristiano Ronaldo. Trzy saszetki. Ja tutaj sobie może podejrzę. No widzę, kto jest. I niestety jest Modric. W tym starterze był Modric. Był on również u nas, więc tak naprawdę nie ma takiej dużej wartości jak Hamsik albo Dockal. Więc pozostały jeszcze cztery nadzieje z tych czterech starter packów, że trafimy Hamsika albo Doczkala. A teraz otworzymy sobie te trzy saszetki I zobaczymy, co tutaj nam fajnego wpadnie. Mamy O'Dowda, Rising Star z Irlandii. Reszta to bazówki, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale tylko jedna specjalna była w kolekcji Road to Euro 2020. Stanciu. Również bardziej te popularne karty, czyli Fancy albo Rising Stary na razie nam wpadają. No i teraz ostatnia, trzecia saszetka. No teraz już jest lepiej, bo jest Power Up, a konkretnie Goalstopper David De Gea. Tak więc moi kochani, no tym razem się nie udało. W tym starterze wpadł Luka Modric, ale będzie jeszcze odcinek jeden z tymi pozostałymi czterema starterpackami. Tak więc już teraz Was serdecznie zapraszam, a Tobie, Łukasz, podziękowania za załatwienie tych starterów. Tak więc ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!